Robię na konkurs modelinowe marzenia. Kubuś Puchatek. Myszka Miki. Gdzie to ta Polek. Laleczka taka wymyślona, ale z jakiejś bajki też chyba była. Misiu na kanapie. To są takie, ja mam takie dwie sówki. Nie wiem, czy mi je zaliczysz, ale chyba tak. Z kuleczek to jest. Ma taki seletynowy kolor lub taki morski. Tu też sówka. Ołówek kawaii. Laleczka chibi, Alicja w Krainie Czarów. Ma sukienkę taką i nóżki. Lisek chytrusek. Laleczka chibi, ale nie wiem, jaka to. Stworeczka chyba taka jedna. Plastuś. Księżniczka, laleczka chibi. Prosiaczek. I taka świnka. Ona też była z jakiejś bajki. To były wszystkie wyroby na konkurs Modelinowe marzenia. Jeśli się spodobało, dajcie lajka i subskrybujcie mój kanał. Pa! Aha, i niektóre wyroby może nie były na temat, no ale.